Trzymaj. Spytaj się, czy mnie słychać. Halo, jest ktoś tam? Weźcie, napiszcie. Dobra, tak wygląda. Chciałem wam pokazać autostrada dwa między Łodzią a, a Warszawą. Jest minus półtora stopnia. Jest naprawdę <clears throat> się zrobiło lekko zimowo. O, dzień dobry. No to dzień dobry, czyli ktoś tam jest. Yy, żeby nie było, ten telefon trzyma moja żona, a nie, a nie ja, więc tutaj jedziemy bezpiecznie, ale jedziemy... Czekaj, weź pokaż, ile jedziemy na godzinę. Raptem sześćdziesiąt pięć, bo już więcej się nie da. Więc jest nie za ciekawie. Jedziemy już ile? Z trzy godziny z Poznania, jeszcze przed nami jakieś trzy godziny, chociaż pewnie będzie dłużej. <clears throat> Jedziemy na piękny wschód, czyli do, czyli do Siemiatycz. Dobra, Asia, weź mi tam mów, co tam ludzie wypisują, bo... Dobra, hamujemy. Więc możecie się tutaj ze mną, z Radosławem przejechać na żywo. No teraz to już się w ogóle zatrzymamy. No ruch jest, tak myślałem, że wczoraj, znaczy nie sądziłem, wczoraj był dość mały właśnie i chyba większość ludzi jedzie dzisiaj. I do tego ta pogoda, więc może w Warszawie będziemy za godzinę, a jesteśmy na, na którym kilometrze? Zaraz wam powiem. Ale teraz już w ogóle się zatrzymaliśmy. Na północy słońce świeci, no tutaj, tutaj ni- niestety nie. No, chyba nie uda mi się, a nie, uda mi się przeczytać. Jesteśmy H cztery, zaraz wam powiem, jak podjedziemy kawałek. Pozdrowienia z Barcelony. Brakuje trochę śniegu, no to <laughs> tutaj jesteśmy na czterysta, czterysta osiem, czterysta, czterysta osiem hektometr, czyli jesteśmy czterysta osiem kilometrów od granicy z Niemcami w Świecku, czyli pozostało nam jakieś, nie wiem, z pięćdziesiąt pewnie do Warszawy. To w takim tempie to może za, dojedziemy za, nie wiem, za godzinę, za dwie. Teraz jedziemy dziesięć na godzinę, więc nie jest kolorowo. Co tam piszesz? Siemiatycze reprez... No jadę tak do, do Siemiatycz.
Aha, sypie wszędzie u was. Gdzie jesteś? No jestem na, na autostradzie A dwa, pomiędzy Łodzią a, a Warszawą. Telefon trzyma żona, żeby nie było, że tutaj ten, ale tak jadę wolno, więc mogę czytać y, wasze y, komentarze. Korytarza życia nie jest utworzony, ale tutaj nie ma żadnej... O, tutaj telefon mi, samochód mi piszczy, chyba temu, że śnieg. No się, przed chwilką było plus trzy stopnie, teraz się zrobiło mi, minus półtora. Się zrobiło naprawdę ślisko. Przed chwilką był jakiś wypadek na, na drugiej jezdni, czyli w tej w kierunku na zachód, w kierunku Łodzi i Poznania. W życiu bym nie pojechał przez A dwa w taką pogodę. No ale przed chwilką, no tak, ale przed chwilką jechałem i było, i było okej, więc to przed chwilką zaczęło pa- padać. Na D K dziewięćdziesiąt dwa pewnie jest podobnie, bo jak tu sypie, to tam tak samo sypie. Gdzie to? No już, aha, mówię, jestem pomiędzy Łodzią a Warszawą. Minęliśmy pierwszy węzeł, jak on się nazywa, Łowicz, tak? Z tego co pamiętam, to jedziemy do drugiego węzła. Kurczę, zapomniałem, kiedyś znałem na pamięć wszystkie węzły. Skierniewice, nie, Wiskitki chyba jest ten drugi węzeł. Siedlce też sypie, no. W Warszawie piękna pogoda. Wiskitki, o, dzięki za podpowiedź. No właśnie, tak, Wiskitki, tak, później Skierniewice i... No więc tak to się dzieje. Zawieje i zamiecie. Ruch jest bardzo duży, no ale to musi być przed świętami, tak. No, to może szybkie plany na przyszły rok. W przyszłym roku planuję filmy takie trochę, wiadomo, te co robiłem, ale też trochę inne. Obecnie przygotowuję jakieś cztery pięć scenariusze. Jeden to jest Rondo Rataje w Poznaniu, inny to jest omówienie całej obwodnicy Krakowa. Yy, szczegółowo z każdym węzłem, bo droga planowana jest do, do przebudowy. Inny film to drogi historyczne w Polsce, to będzie taki bardzo długi film. Do końca nie wiem, jak się za, za niego zabrać, ale już zacząłem yy, powoli pisać scenariusz. Pozostałe, pozostałe filmy... O, tutaj jest jakieś zdarzenie, możecie zobaczyć. Weź trzymaj lepiej, Asia, tę kamerę. Tutaj panowie chyba się dygnęli delikatnie. No, niestety. A to temu, widzicie? Teraz może, teraz może pójdzie jazda, ale jest bardzo ślisko. Minus dwa się zrobiło. Coś tu dziwne rzeczy się dzieją, kurczę, bo to już druga taka sytuacja, że ktoś stoi na pasie awaryjnym.
Pozostałe filmy to chcę robić właśnie tą serię, <clears throat> to co ostatnio zrobiłem o yy, drogach w jednym województwie. Ten film cieszył się dużą popularnością. Sam byłem, yy, znaczy nie wiedziałem, jak do tego podejdziecie, ale widzę, że wam się to spodobało. Yy, drugim chyba będzie województwo warmińsko-mazurskie, bo chyba będę szedł w, w takim yy, kole jak gdyby, że województwo pomorskie to było jak gdyby dwunasta godzina i będziemy szli w prawo yy, ze wskazówkami, aczkolwiek w tym województwie warmińsko-mazurskim się bardzo mało dzieje, jeśli chodzi o budowę czy projektowanie, więc ten film chyba nie będzie jakoś tam strasznie długi. Później chyba podlaskie. No, jedziemy do Siemiatycz. Jeszcze mi trochę zostało. Tam spędzam całe święta i później wracam do Poznania, a po Sylwestrze jadę w okolice Tarnowa.
Nie, pozwól.
Co tam ludzie Asia piszą? I czytaj mi, bo ja nie widzę. Nagrasz coś o S siedemnaście? No, yy, czy zobaczymy żonę? No nie chcę się pokazać żona. <laughs> Mam bardzo ładną żonę, ale niestety nie chcę się ujawniać, nie wiem czemu. <laughs> Właśnie dostałem po palcach. Jak droga, no jak widać, no szału nie ma, jedziemy pięćdziesiąt na godzinę, jest bardzo ślisko. O S siedemnaście, yy, S siedemnaście będzie, jak będę opowiadał o województwie lubel-, o województwie lubelskim, czyli to będzie chyba czwarty w kolejności. To wydaje mi się, że to będzie gdzieś na, na wiosnę, może latem, bo to chcę co kilka miesięcy robić, bo te filmy o województwach są bardzo wymagające. Zresztą, no, tak jak widzicie, te, większość moich filmów są, jest wymagające, bo się do każdego bardzo długo y, przygotowuję. Asia, musisz mi czytać, bo ja nie wiem, co, co piszę, bo ja muszę patrzeć na drogę. Pewnie lecisz Siedlec na Łosice. Nie, ja jadę inaczej. Ja dojeżdżam do Kałuszyna i w Kałuszynie jadę na drogę sześćset dziewięćdziesiąt, nie pamiętam i numeru na... Jezu, do, do Liw, Liw z Kałuszyna jadę do Liw, Węgrów, Sokołów Podlaskich, Drohiczyn, Siemiatycze. To moja taka, że tak powiem, ulubiona droga. No przez Sokołów ostatnio się bardzo długo jedzie, to, to miasto wy-, potrzebuje bardzo yy, obwodnicy. No zobaczcie, co się dzieje. Wszystko w tam, w kierunku, my chociaż jedziemy, teraz jadę sześćdziesiąt na godzinę, w kierunku Łodzi właściwie wszyscy yy, stoją. No to oni, no, no ci to już stoją całkowicie. Może pani czytać, my będziemy słuchać. Czytaj. Pola, poczytasz, bo Asia nie chce. No moja żona nie chce, no widzicie, no co mam zrobić.
Kiedy zaczną łącznik S osiem? Yy, oj, to nie, to długo, to jeszcze, to, ten łącznik to jeszcze kupa lat. Wszystkiego najlepszego, no dziękuję. No, przy okazji właśnie wiem, że dużo osób obchodzi święta, ale też dużo nie obchodzi. To ci, co obchodzą, to życzę wam wszystkiego dobrego. Abyśmy się za rok też spotkali, że tak powiem, żebym nie stracił chęci do nagrywania filmu, bo czasami brakuje mi rzeczywiście już jakiejś tam weny, powiedzmy. Różne sprawy na to wpływają, nie będę teraz mówił, bo nie mogę wszystkiego powiedzieć. <laughs> Co się odwala z S dziewiętnaście na Podlasiu? No słabe rzeczy się dzieją rzeczywiście. W Siemiatyczach jeszcze nie ma zridu, jeszcze nie, budowa niestety nie ruszyła. Sokoł jest strasznie zakorkowany, no tak, Sokoł przy ten. Dobra, wiecie co, no tak widzicie, no jedzie, jedzie się bardzo, teraz niestety znowu jedziemy dziesięć na godzinę, właściwie się, się zatrzymaliśmy, się zrobiło bardzo nieciekawie. Będziemy w domu nie wiadomo, nie wiadomo kiedy. Dobra, kończymy. Wszystkiego dobrego dla was wszystkich. Dziękuję, że mnie oglądacie, subskrybujecie. To jest dla mnie bardzo ważne, że piszecie świetne komentarze. Nie na wszystkie mam, że tak powiem, czas i siłę odpowiedzieć, ale, ale większość jak gdyby staram się czytać. Musicie też zrozumieć mnie, że pod filmami mam, mam kilkaset komentarzy. Musiałbym chyba kogoś zatrudnić, żeby mi na wszystko odpowiadał, bo sam nie daję rady, a musicie wiedzieć, że normalnie w ciągu dnia pracuję po osiem dziewięć godzin, więc wszystko to, co robię, robię tam wieczorami, a nawet czasami nocki jakieś yy, zarywam. No to w takim razie trzymajcie się, wesołych świąt i do, do, do zobaczenia yy, niedługo. Może jakiegoś też zrobię wejście tam z, z Podlasia, jak będę miał, że tak powiem, jakąś wenę yy, twórczą. Trzymajcie się, na razie, hej.